A w ogóle dopompowałem dzisiaj w kołach ciśnienie, bo odkąd te nowe opony założyłem, nie pompowałem go w ogóle. Cały czas było. Zajechałem dzisiaj na stację i okazało się, że w przednim kole powinno być dwie atmosfery, a była tylko jedna. Dopompowałem, a w tylnym 2,3 powinno być, a było 1,3. <laughs> O atmosferę mniej niż powinno być. Pierwszy film swój zrobiłem i z tej też kamerki. Zobaczymy, jak będzie wychodziło nagranie. Włączymy. Tak, załapała. O, nawet ma ekran. Nagrywa. A teraz pójdę na przyspieszenie z jedynki do 100 km na godzinę. Jak było widać, na dwójce jedzie do 100 km na godzinę do odciny, a ma 6 biegów. Także 200 spokojnie osiąga. Może będę miał kiedy okazję pokazać na niemieckim autobanie, jak będę. <laughs> Haha. No to zobaczycie, że ten motocykl naprawdę niby niepozorny bzyczek, ale no mija sezon, dlatego postanowiłem tu przyjechać i przypomnieć sobie właśnie, tylko że jestem sam. Wtedy byłem ze swoim najstarszym juniorem. No i jestem na miejscu. No i jestem w tym samym miejscu, gdzie było pierwsze nagranie.
A konkretnie jest to zalew Siemianówka. Największy zalew na Podlasiu. To jest tama na zalewie. Wygląda dość imponująco. Tak a propos, to jestem dzisiaj w butach motocyklowych. Rzadko, rzadko jeżdżę właśnie motocyklowych. Dzisiaj nałożyłem. No bo się zbliża jesień, nie ma to tamto. Dobra, włazimy po schodach. Z drugiej strony widać właśnie tą tamę.
Ty wciąż piszesz mi, że kochasz mnie, że tęsknisz, że teraz tam ci źle, że gdybyś mogła cofnąć czas, nie stałoby się tak. Ja ciągle błądzę jak we mgle, od kiedy ze mną nie ma cię. I choć o tobie myślę wciąż, tak bardzo smutno mi. Twoje oczy zielone, twoje usta rumiane, moje serce zranione wciąż kocha cię. Twoje oczy zielone, twoje usta rumiane, moje serce zranione wciąż kocha cię.
I wciąż po nocach mi się śni, że on zabiera ciebie mi i ty podajesz mu swą dłoń, a mnie odbierasz sny. Choć smutno płyną moje dni, nadzieja moja wciąż się tli, że jeszcze kiedyś wrócisz tu, wybaczę wszystko ci. Twoje oczy zielone, twoje usta rumiane, moje serce zranione wciąż kocha cię. Twoje oczy zielone, twoje usta rumiane, moje serce zranione wciąż kocha cię.